Spójrz na nędzę moją i wyzwól mnie, bo prawa Twego nie zapomniałem. Broń sprawy mojej i oswobódź mnie dla obietnicy Twojej. Zachowaj mi życie. Dalekie jest od nieprawych zbawienie, bo ustaw Twoich nie pożądają. Zmiłowania Twoje wielkie są, Panie, wedle wyroków Twoich zachowaj mi życie. Wielu jest prześladowców i dręczycieli moich. Od świadectw Twoich nie odszedłem. Widziałem odstępców i miałem ich w obrzydzeniu, tych, którzy obietnicy Twojej nie strzegli. Patrz, Twoje przykazania umiłowałem, Panie. Wedle miłosierdzia Twego zachowaj mi życie. Przewodzi słowu Twemu prawda, na wieki każdy wyrok sprawiedliwości Twojej. Książęta ścigają mnie bez powodu, ale tylko przed słowami Twoimi drży serce moje. Raduję się Twoją obietnicą, jak ten, kto znalazł zdobycz wielką. Kłamstwa nienawidzę i brzydzę się nim. Prawo Twoje umiłowałem. 7 razy na dzień wysławiam Ciebie dla wyroków Twoich sprawiedliwych. Pokój obfity miłującym Twoje prawo. Nie potkną się nigdy. Wyglądam zbawienia Twego, Panie, i nakazy Twoje spełniam. Strzeże moja dusza świadectw Twoich. Umiłowałem je wielce. Strzegę przykazań i świadectw Twoich, bo wszystkie moje drogi są przed Tobą. Niech dojdzie wołanie moje przed oblicze Twoje, Panie, wedle słowa Twego oświeć mnie. Niech przyjdzie modlitwa moja do Ciebie, wedle obietnicy Twojej ocal mnie. Odezwą się moje usta pochwalnym hymnem, kiedy nauczysz mnie ustaw swoich. Opiewać będzie mój język obietnicę Twoją, bo wszystkie nakazy Twoje są sprawiedliwe. Niech będzie ręka Twoja ku mojej pomocy, bo przykazania Twoje wybrałem. Pragnę wybawienia przez Ciebie, Panie, i Twoje prawo jest moją rozkoszą. Spraw, abym żył i sławił Ciebie i oby wyroki Twoje wsparły mnie. Błądzą jak owca zgubiona. Odszukaj sługę Twego, bo rozkazań Twoich nie zapomniałem.